Siema mordki! Dzisiaj przyjechałem na taki opuszczony placyk. Porobię sobie troszeczkę bączki, może jakieś ósemeczki, zobaczymy. Także zostańcie ze mną i widzimy się za kierownicą szerszenia. Ale się szerszeń ukurzył, felgi to nie widać. Cały ukurzony. <laughs> Tu zostawię na razie statyw. Ale spalony kierpc. Położymy tu tego spalonego kierpca. Nie wiem w jakiej odległości. I spróbowałbym sobie ósemki porobić. Nie wiem, czy taka odległość będzie dobra, czekajcie. Tak. I tak. Powinno być ok. Nie wiem, czy nie za blisko. Nie, chyba nie. Ale ukurzelec. Spróbujemy. Ósemek jeszcze nie robiłem, chyba tam kiedyś na śniegu może.
Nieźle, nie? Postawię statywik. Zrobię ósemki na statywie, żeby się nagrało, ale daję radę nawet. Fajnie mi to wychodzi. Dobra. Taka jest akcja. <laughs> Ech. Powiem wam, że nie wiem co, ale <laughs> strasznie jestem zmęczony. Walnę takie okrążenie. No i <laughs> słyszycie, jak mówię. Przecież <laughs> nic się nie robi praktycznie poza balansowaniem ciałem, no i okiełznaniem kierownicy. <laughs> No ale jednak człowiek się potrafi zmęczyć, więc bardzo to jest dobre. Teraz mi się przydadzą trochę treningi, więc pewnie będę tutaj częściej zaglądał. Troszeczkę widzicie, plac zmielony. <laughs> Placyk zmielony, może porobię sobie tutaj jakieś jeszcze inne ćwiczenia. Trochę mam problem z balansem ciałem w prawo. Nie wiem, jakoś w lewo potrafię ładnie skręcić i balansować, czyli wiecie, obniżyć środek ciężkości, czyli tyłek praktycznie tutaj na błotniku lub tutaj poniżej taka pozycja, a w prawą stronę mi to nie wychodzi. <laughs> Jakoś jest całkiem inaczej. Nie wiem, czy też tak mieliście, ale na pewno będę jeszcze nad tym pracował i będzie wszystko ok. Uwielbiam poślizg, także fajna zabawa. A tymczasem zawijam się, lecę umyć dzika, bo zobaczcie, co się z nim stało. Był taki ładniutki na szosę. Na szosę sobie przygotował szpinę. <laughs> No, ale ło, cały ukurzony. Ale nie ma co mówić. Było fajnie. Do następnego filmu. Siema!